Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale w filmie z serii Q&A. Ostatnio odbyło się 9 miesięcy temu. To miało być filmem na setny film, jednakże ja to przeoczyłam ze względu na to, że wtedy była premiera jakiegoś rozszerzenia. Ja już nie pamiętam, które to było wtedy dokładnie. Jakoś ten setny film po prostu przeminęłam i temat troszkę mi ucichł. <laughs> Dlatego też postanowiłam zrobić to na 200 film. W ogóle wow, że to już 200 film na moim kanale. Naprawdę jestem w szoku ogromnym. Pytań było bardzo dużo, ponieważ wiecie, ja połączyłam też te, które zadawaliście na setny film. No i teraz było jeszcze więcej pytań. Jakbym odpowiadała teraz na wszystko, to naprawdę ten film byłby bardzo, bardzo długi, więc stwierdziłam, że to troszeczkę bez sensu, dlatego też wybrałam kilkanaście. Nie wiem, ile tu jest pytań. Oczywiście mam swój magiczny notesik, w którym wszystko zapisałam i przygotowałam. Dla ułatwienia dla Was, dla zainteresowanych, w opisie filmu znajdziecie wszystkie pytania oznaczone, w której minucie na to odpowiadam, bo wiecie, może Was coś konkretnie interesuje i nie chcecie oglądać całości, dlatego też takie ułatwienie. Było dużo pytań o moje życie prywatne, o moją twórczość internetową, o stricte Simsy. Tych pytań tak typowo Simsowych jest bardzo mało, dlatego że to były pytania, które często były już poruszane. No to słuchajcie, nie przedłużając, zacznijmy zabawę. Ile masz lat? O Jezu, to pytanie, słuchajcie, pojawiło się naprawdę bardzo, bardzo dużo razy. Ja często o tym mówię, ile ja mam lat, bo ja tego nie kryję. W tym roku 24. Sama muszę czasami sobie, wiecie, policzyć, że to już. Co studiujesz? Ja studiuję administrację. W tym roku będę broniła pracę magisterską, dlatego jakby ta praca magisterska jest takim powodem, że ja filmy często mam jakieś z opóźnieniem, dlatego ja nie mam stałego grafiku, ponieważ, no wiecie, jakby to z tą pracą wygląda naprawdę, naprawdę różnie. I teraz jest pytanie, czy masz inną pracę oprócz YouTube'a? Ja to pytanie wybrałam tylko dlatego, żeby powiedzieć jedną rzecz, bo jakby nie chcę tutaj za bardzo o życiu zawodowym opowiadać. Chciałam tylko <laughs> powiedzieć, że YouTube nie jest w żadnym stopniu moją pracą. Grasz w jakieś inne gry niż Simsy, więc ja generalnie gram w Chińczyka na Facebooku.
Tak. Czasami pogrywam w Mafię i w sumie na ten moment to chyba tyle. Jakoś powiem Wam, że korci mnie bardzo granie w coś innego jakoś, ale nie znalazłam tej odpowiedniej gry, tej gry, która by mi porwała i tak jak mówiłam Wam wcześniej, z tym czasem bywa aktualnie bardzo różnie. Czy grasz na jakimś instrumencie? Tak, gram, słuchajcie, na gitarze. Ja w ogóle mam taki swój zespół, więc ja tam gram i śpiewam i to takie, wiecie, bardziej hobbystyczna zabawa po prostu. Co pokusiło Cię do spróbowania swoich sił na YouTube, jak i Facebooku? Dziękuję bardzo za to pytanie. Jest to pytanie bardzo, powiem Wam, szerokie z odpowiedzią. A więc zacznijmy od tego YouTube'a, bo on był pierwszy, co może być zadziwiające. Bo ja w sumie, wiecie, YouTube'a na poważnie traktuję dopiero od jakiegoś czasu, ale to do tego dojdziemy. Więc słuchajcie, ja zaczęłam od założenia Instagrama i tam dzieliłam się swoimi domkami i nie wiem, wiecie, ja nie budowałam jakoś bardzo, bardzo dużo, ja się tam dzieliłam nawet zdjęciami z jakichś rozgrywek. Oczywiście nie miałam tam jakiejś dużej publiczności i ja w sumie dopiero jakby po założeniu tego Instagrama dowiedziałam się, że są w ogóle grupy na Facebooku poświęcone Simsom, że są jakieś fanpage Simsowe i dla mnie to było w ogóle mega wielkie wow, jakiś inny świat. I jakby ja po pół roku dopiero założyłam Facebooka i jakby moim celem było po prostu bycie bardziej anonimową, <laughs> bo wiecie, jak na tym Facebooku bywa, znajomi wszystko obserwują i czasami mi coś podsyłali i się chyba ze mnie śmiali. Tak to czasami odczuwałam, <laughs> więc jakby Simgata na Facebooku to była próba jakiejś anonimowości, w sensie nie chodziło o to, żeby nikt nie wiedział, że ja to Simgata, tylko żeby sobie swobodnie móc komentować, móc się udzielać gdzieś indziej, więc to, że na tym Facebooku tak przypadkiem to poszło, to naprawdę było przypadkiem, <laughs> bo ja powiem Wam tak, ja nie myślałam, że przyciągnę chociaż 100 osób na tą stronę. Plus do tego ja nie miałam takiego zamiaru, to był troszeczkę taki eksperyment z czasem, bo tak jak Wam mówię, na początku to nie było takiego w ogóle celu. I z tym YouTube'em było tak, że ja założyłam YouTube'a jakoś na równi z Instagramem, czyli to był luty 2019 roku. I ja wstawiłam jeden odcinek. <laughs> Jeden odcinek o jakiejś rodzince, gdzie oni mieli mieć dużo dzieci i nie mieć pieniędzy.
Ja wstawiałam jeden odcinek i na tym się zakończyło. To też był troszeczkę taki eksperyment, który w sumie ten film miał dużo wyświetleń wtedy. Powiem Wam, że naprawdę bardzo dużo, <laughs> ale jakoś no, nie pykło i też mój komputer nie chciał za bardzo ze mną współpracować w tamtym czasie. I ja wstawiałam filmy raz na miesiąc i serio ostatnio tak sprawdzałam, to tam była jakaś masakra, dlatego też mówię, że ja tego YouTube'a tak naprawdę bardziej prowadzę od niedawna. Więc to wszystko, w którym ja teraz miejscu jestem, to jest troszeczkę taki niezamierzony przypadek. Czy od początku Twój kanał miał być o Simsach? Tak, miał być od początku o Simsach, ale od jakiegoś dłuższego czasu zastanawiam się nad wprowadzeniem na ten kanał czegoś zupełnie innego. Tylko pojawiają się dwa problemy chyba. Pierwszy problem jest taki, że nie do końca wiem, w którym kierunku pójść, żeby nie zrobić jakby większego bałaganu tutaj i no i żeby wiecie, no wszystko było w miarę spójne, żeby to pasowało do moich aktualnych widzów i tak dalej. W sensie, no wiecie, nie to, żeby każdy film każdemu odpowiadał, ale chodzi mi o to, żeby tak mniej więcej się wpasować. Nie chciałabym robić drugiego kanału dla innych gier z tego powodu, że wydaje się to dla mnie zupełnie bez sensu w tym momencie, kiedy jakby tych widzów mam mało. Może gdybym miała 100 tysięcy więcej, to może bym nad czymś takim pomyślała. Wiadomo, że to się nigdy nie wydarzy. Dlatego też jakby myślę nad tym, ale niczego konkretnego nie mam na myśli. Jakie to uczucie, że wiesz, jak poprawnie myć włosy? To jest pytanie troszeczkę humorystyczne. Tutaj kolega sobie wziął to z naszej konfy dla zabudowanych na Messengerze, gdzie cieszyłam się, że w końcu wiem, jak umyć włosy. I ja wiem, że to brzmi strasznie komicznie w tym momencie, ale zaczęłam dbać bardziej o włosy i jakby interesować się nimi, słuchajcie, i poznałam tyle tajników, że czuję się z tym myciem włosów bardzo dobrze, polecam. Jak zacząć na YouTube? No jakby to nie jest pytanie do mnie, bo ja sama nie wiedziałam, jak zacząć i generalnie sama zaczęłam to robić bardzo, bardzo źle. Tak zupełnie bez sensu, bez pomyślunku, moje miniatury były tragiczne, tragiczne. Ja nie mówię, że teraz są jakieś przepiękne, ale wtedy to były tragiczne. <laughs> I jakby ja nie dodawałam na bieżąco tych filmów, tylko tak bardzo dawkowałam. Niby jakieś pomysły miałam, ale to nie były do końca trafne pomysły, więc jakby moja rada, wymyślić sobie, na czym chcemy się skupić, robić ładne miniatury, robić ładne filmy i tyle, i po prostu robić to, co się lubi. Opowiesz historię o Game Changers. No to tutaj chyba chodzi o to, jak to się stało, że jestem Game Changerem. I to, słuchajcie, mogę Wam to odpowiedzieć w dwóch wersjach. Jedna jest wersja bardzo długa, druga jest wersja bardzo krótka. Na tą bardzo długą to myślę, że poświęciłabym bardzo dużo czasu i to by był fajny materiał na osobny film. A krótka wersja to jest starałam się i się dostała.
Jakby ja o czymś takim dowiedziałam się naprawdę bardzo, bardzo dawno. Ja miałam już ten fanpage na Facebooku, ale ja YouTube'a nie oglądałam. I do tej pory nie oglądam. I do tej pory nie wiem, co się dzieje na simowym YouTubie i ogólnie takim ogólnym, więc jakby ja naprawdę nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. I kiedyś to po prostu wyszło w rozmowie z pewną osobą, która powiedziała, że bardzo by chciała należeć do tego programu. Ja sobie wtedy pomyślałam, że aha, fajnie, bo wiecie, ja nawet o tym nie myślałam, żeby myśleć o tym, że ja mogę w czymś takim być, a koniec końców to jedna z fajniejszych rzeczy, jaka mi się w życiu zdarzyła. No, po prostu się starałam, po prostu brnęłam coraz to bardziej i głębiej i jakoś tam się udało. <laughs> To jest, słuchajcie, bardzo, bardzo fajne pytanie. Miałaś w klasie fanów. Słuchajcie, ja szkołę skończyłam dawno. Ja szkołę skończyłam w 2016 roku? Jeżeli dobrze to w tym momencie liczę? Tak, tak mi się wydaje. No to jakby wiecie, no <laughs> mój kanał, jak, no w ogóle Simgata nie istniała, Simgata nie była w planach, więc tutaj nie ma o czym mówić. Jeżeli mówimy o klasie na studiach, no to jakby ta Simgata się pojawiła, kiedy ja poszłam na studia zaoczne i tam jakby nadal nikt nie wiedział, że jak jestem jakimś człowiekiem internetu, ale jeszcze zacznijmy od tego, że ja tak naprawdę nie mam fanów, ewentualnie może mam widzów, więc tym bardziej w klasie, no wiecie, o co chodzi. Jesteś prawo czy leworęczna? Jestem praworęczna. Czy lubisz być youtuberem? Generalnie lubię, bo jakby to nagrywanie sprawia mi radość i dlatego to właśnie robię. Nienawidzę montowania oraz czekania na wyrenderowanie filmu. I tak generalnie to lubię. Lubię bardzo, lubię bardzo. No i chciałabym to robić jeszcze długo na pewno. Jak radzisz sobie z hejtem? To jest bardzo ciekawe pytanie. Ja jakby tego hejtu za bardzo nie spotykam. Wiecie, takiego typowego chamskiego hejtu na zasadzie już nie nagrywaj, idź sobie, jesteś beznadziejna. Wiadomo, że mam komentarze, które mają tą konstruktywną krytykę, no i wiadomo, że ją człowiek przyjmuje w sposób normalny, bierze sobie do serca i coś z tego wyciąga. Więc ja takiego hejtu, takiego chamskiego mało kiedy miałam. Teraz po prostu unikam jakichkolwiek spotkań z hejterami, jakby nie czytam tego, jeżeli już gdzieś tam jakaś wzmianka się pojawia. Jakby wiecie, ja nie jestem na tyle jeszcze rozpoznawalna. Jeszcze.
<laughs> I nigdy nie będziesz. Ale wiecie, o co chodzi, że no po prostu unikam, staram się do tego do siebie nie brać, jak już się coś pojawi. Ile przeciętnie zajmuje Ci budowa domu? <laughs> Jeżeli chodzi o taki dom z meblowaniem, to za dużo. Po prostu za dużo. Ja potrafię siedzieć po parę godzin, 2-3 dni i to może w godzinach wychodzić. O, super przykład. Ostatnio robiłam dom, który miał w sumie jedno piętro. Ja go budowałam około 9 godzin. Skąd wiem, stąd wiem, bo go nagrywałam i tam jakby też była zwrócona uwaga na każdy, każdy szczególik, więc myślę, że no nie wiem, czy to dużo, czy to mało, ale są domy, które zajmują mi o wiele więcej czasu. Ile czasu uczyłaś się budować? Ja nadal się uczę i ja uważam, że moje budowle, takie wiecie, z głowy, są słabe. Są bardzo przeciętne, są bardzo do siebie podobne i walczę z tym. To znaczy ostatnio nim walczę, bo ostatnio prawie w ogóle nie buduję, ale jak buduję, to z tym walczę i staram się ciągle polepszać. Jak zauważyliście na pewno, że mój taki ogólny content zaczął się skupiać bardziej właśnie na tym YouTubie, na rozgrywce, na modyfikacjach, na jakichś tam poradnikach, a to budowałem gdzieś tam sobie pofrunęło z wiatrem. Chciałabym do tego wrócić i tak się staram, <laughs> i tak się staram, i tak to właśnie wychodzi, ale ciągle się uczę. Czy masz chłopaka? Tak, mam chłopaka, już bardzo długo mam tego chłopaka. W sumie jestem w trakcie namawiania go na to, by nagrał ze mną jakiś film właśnie na kanał. Może coś z tego wyjdzie, mam taką przynajmniej nadzieję. No i co, no to w sumie tyle. Jak ma na imię osobę, którą najbardziej lubisz z internetu? Tutaj chodzi jakby o osoby kumpelskie, tak? Nie jakieś tam, wiecie, idolów. To jest, słuchajcie, mój menadżer, <laughs> Rafał. Na pewno kojarzycie, jeżeli mnie oglądacie, bo tutaj też parę filmów z nim było. Jest to też taka moja pomoc techniczna i w sumie do mnie często tak piszecie na fejsie o jakieś tam pytania właśnie techniczne, to on tam odpowiada i Wam pomaga, nie ja, bo ja się na tym zupełnie nie znam. Z Rafałem znamy się już ponad rok. Mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy, bo dzieli nas naprawdę bardzo, bardzo dużo kilometrów w sumie. I jeszcze jest oczywiście bardzo dużo osób, które z tego internetu uwielbiam, ale nie chcę po prostu każdego teraz tutaj, wiecie, wymieniać, bo jeszcze kogoś pominę i będzie głupio, ale no taki, wiecie, najlepszy best friend to właśnie Rafał. Kto jest Twoim idolem? Moim idolem jest Miley Cyrus i ja ją kocham całym moim życiem. W szafie mam nadal dwa plakaty właśnie z Miley.
I sobie tam wiszą i ja Miley uwielbiam już bardzo, bardzo długo. Miałam okazję ją widzieć na żywo na Orange Warsaw Festival, więc jakby takie marzenie się spełniło. Mam nadzieję, że jeszcze to powtórzę kiedyś tam sobie. Grałaś w poprzedniej części Simsów, co o nich myślisz? Grałam w każdą część, jedynkę, dwójeczkę, trójeczkę i czwóreczkę oczywiście. Co ja o nich myślę? W jedynkę grałam, jak byłam bardzo mała i ta gra wydawała się dla mnie bardzo trudna, chociaż jak teraz jakieś opinie spotykam, to właśnie wiele osób twierdzi, że to była najtrudniejsza część, więc coś w tym jest. Dwójkę kocham do tej pory, teraz w nią średnio pogrywam, ale tam uwielbiałam dodatek własny biznes, to serio było najlepsze, co w życiu mogło się wydarzyć. Ten biznes tam był tak dopracowany, że aż żyć się chciało. Trójeczka. W trójeczkę powiem Wam, że nie grałam jakoś długo, ale lubiłam ją. Lubiłam ją, a teraz z perspektywy czasu lubię ją mniej. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Ja jestem team czwórka właśnie w porównaniu do trójeczki, mimo że czwórka też ma dużo swoich wad, to jakoś do tej trójki ciężko mi po prostu wrócić. Na czwórkę no lubię, chociaż czuję się często przez nią ograniczana. Skąd pomysł na nazwę grupy? Grupa Zabudowane w The Sims wzięła się od budowania, ponieważ gdy grupę zakładaliśmy, było nas 3. I każda z nas po prostu budowała, więc jakby ta nazwa miała być związana z nami, dlatego jest Zabudowane. Często pojawiały się takie komentarze typu zmieńcie to na zabudowani, bo tu są też mężczyźni, ale właśnie ta nazwa nie odnosi się do jakby zabudowane do członków grupy, tylko jakby do nas. I wiecie, teraz tak naprawdę z tych stron, tak, zostałam tylko ja. Oczywiście Sakatax jest, ale już nie jako Sakatax, Sakatax została zamurowana i moglibyśmy tą nazwę zmienić, ale ona już się tak wryła każdemu na pewno w głowę, że po prostu to byłby strzał w kolano. Dlatego jesteśmy po prostu zabudowane w The Sims. Była też rozmowa, żeby dodać gdzieś tam Simgata, bo w ogóle też wcześniej była nazwa Simgata i Sakatax zabudowane w The Sims. Kiedy Sakatax zamurowaliśmy, to tak myśleliśmy, czy tą Simgatę gdzieś tam zostawić, ale stwierdziliśmy, że będzie to po prostu czyściutko zabudowane w The Sims. Ja oczywiście jako Simgata też tam dużo się udzielam, dużo pytam o moje właśnie serie na YouTube, więc Was tam zapraszam, jeżeli Was jeszcze na naszej grupie nie ma. Instagram czy TikTok? <laughs> Zależy na co patrzeć. Wiecie, Instagram jest fajny, ale TikTok daje większą możliwość pokazania czegokolwiek większej ilości osób i śmieszy mnie to strasznie, bo raz nagrałam TikToka, on, no może nie to, że miał jakoś strasznie dużo wyświetleń, ale 130 tysięcy osób go widziało i mówię tam tak.
Dziecko jest jak stół. Dziecko jest rzeczą. I coś tam, coś tam, coś tam. Wiecie, ktoś tam pytał się o to, czy można edytować niemowlaka. Ja na to odpowiedziałam i bardzo dużo osób miało problem ze zrozumieniem tego, co mi chodziło i każdy myślał, że mówię o prawdziwym dziecku, że dziecko jest jak stół, dziecko jest jak rzeczą. Dobrze, że z tego nie powstała jakaś większa, większa drama i większe zamieszanie. Śmiesznie by było. Jacy są Twoi ulubioni youtuberzy? Więc tak jak ja wcześniej mówiłam, ja tego YouTube'a za bardzo nie oglądam. Wpadam czasem do kogoś, ale to jest i tak zazwyczaj, powiem Wam tak, to jest tak, zobaczę, chwilę poglądam, okej, brzmi interesująco i idę dalej. Takie, no, <laughs> nie wiem, jak Wam to opisać. Znaczy wiadomo, że jak ktoś ma coś, co mnie tak naprawdę już zainteresuje, no to obejrzę, ale najbardziej lubię i polecam. W sensie w sumie jej akurat nie muszę polecać, bo polecam Scarlett. Ja Scarlett poznałam osobiście, w sensie nie twarzą w twarz, tylko wiecie, pisząc i naprawdę jest bardzo, bardzo sympatyczna, miła i fajna, więc jej filmy też są sympatyczne, miłe i fajne, bo wpadam do niej często. Też mam śmieszną historię z nią. Jeżeli ją oglądacie, to wiecie, że ona ma serię Pomyłki i jakby obserwowałam ją na Instagramie, a do tych pomyłek nigdy w życiu nie doszłam. I ja cały czas myślałam, że to jest seria, która polega na tym, że ona tam wrzuca jakieś pomyłki, wiecie, z jakichś tam innych serii, które nagrywa, wiecie, jakieś wtopy. Ja któregoś dnia sobie tak pomyślałam, dobra, idę się pośmiać, idę zobaczyć te pomyłki. Ja, słuchajcie, byłam święcie przekonana. I ten, a ja tam wchodzę. Takie... A to wiecie, seria nazwana Pomyłki. Dobra, nieważne, to było tak idiotyczne, <laughs> że nieważne. Polecam Wam Korcie. Z Korcią, słuchajcie, pamiętacie, kiedyś tam nagrywaliśmy coś razem. Z Korcią też do tej pory mam jakiś tam kontakt i Korcia też bardzo dużo serca wkłada w swoje filmy. I jeszcze zapraszam Was do Nox. To jest nowa youtuberka, która właśnie była, że tak powiem, przygotowana bardzo, bo właśnie postawiła na miniaturki, które wyglądają super, postawiła na treść, która jest przemyślana, postawiła na to, że dodaje filmy regularnie, czyli no jakby największe i najważniejsze rzeczy. Jej się powodzi, ma już 100 subskrypcji, gratulacje, baw się dalej, rób dalej swoje. Wiecie co, aż mi gardło zaczęło boleć od tego gadania tak non stop. <laughs> Więc w sumie to na razie tyle. Nie wiem, jeżeli macie jakieś tam pytania do następnego Q&A, to oczywiście możecie pytać w komentarzach teraz. To kiedyś tam wrócimy do tematu. Co jeszcze? A propos tego Game Changers, to też możecie dać znać, czy Was temat interesuje, czy Was nie interesuje. W sumie to chyba tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam do zostawienia subskrypcji. Was już jest naprawdę bardzo dużo, bo 2,5 tysiąca I wiecie, z jednej strony sobie myślę, kurczę, mało, jakby tak wiecie, patrząc na takich prawdziwych youtuberów, a potem sobie myślę, Jezu, 2,5 tysiąca. Serio. Subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę i widzimy się już niebawem w jakichś tam nowych filmach. Co ja mam zaplanowane? Mam zaplanowane pokolenia na pewno. I to w sumie najważniejsze. <laughs> Dobra, żegnam się z wami, cześć.